Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego poranka, włączasz radio lub telewizję i słyszysz wiadomość, która może na dobre odmienić twój domowy budżet w przyszłym roku. ZUS właśnie ogłosił największą podwyżkę trzynastej i czternastej emerytury w historii. Nie mówimy tu o kilku złotych różnicy, które giną w codziennych wydatkach. Mówimy o realnym wzroście, który poczujesz w portfelu, takim, który pozwoli spokojniej patrzeć na rosnące rachunki, ceny leków i żywności. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty ma być przełomowy dla dodatkowych świadczeń. Po miesiącach negocjacji, konsultacji społecznych i sporów w Sejmie, rząd podjął decyzję, która zaskoczyła nawet ekspertów. Zarówno trzynasta, jak i czternasta emerytura będą wyższe niż kiedykolwiek wcześniej, a ich kwoty mają być dostosowane do nowej waloryzacji i rosnącej inflacji. Co więcej, zmieniają się także terminy wypłat, i to w taki sposób, aby pieniądze trafiły do seniorów w najbardziej newralgicznych momentach roku, kiedy wydatki są największe. Ale tu zaczynają się pytania, o ile dokładnie wzrosną te świadczenia? Czy każdy senior w Polsce dostanie pełną kwotę, czy będą jakieś progi dochodowe? Jakie są zasady dla osób, które łączą emeryturę z pracą lub dla rencistów? I przede wszystkim, kiedy konkretnie można się spodziewać przelewów? ZUS zapowiedział szczegółowy harmonogram, ale w praktyce różne grupy emerytów mogą zobaczyć pieniądze w różnym czasie. W tym materiale przedstawię Ci pełen obraz sytuacji, bez plotek, bez politycznych sloganów, za to z jasnym wyjaśnieniem liczb, zasad i terminów. Dowiesz się, jakie dokładnie kwoty przewidziano na trzynastą i czternastą emeryturę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak wygląda mechanizm ich naliczania, a także jakie zmiany wprowadzono w przepisach, które mogą wpłynąć na Twoje świadczenia. Jeśli chcesz mieć pewność, że rozumiesz te nowe zasady i że żadna złotówka ci nie umknie, zostań ze mną do końca, bo ta podwyżka to nie tylko dodatkowe pieniądze, ale i konkretne decyzje, które warto podjąć z wyprzedzeniem. I właśnie od tego momentu zaczyna się najważniejsza część tej historii, bo to, co dziś wydaje się radosną wiadomością, kryje w sobie sporo szczegółów, które warto znać, aby naprawdę skorzystać z tej największej podwyżki w historii trzynastej i czternastej emerytury. ZUS, ogłaszając tę zmianę, mówił dużo o potrzebie realnego wsparcia seniorów w obliczu rosnących kosztów życia i trudno się z tym nie zgodzić, bo każdy, kto choć raz w ostatnich miesiącach robił zakupy spożywcze czy opłacał rachunki, wie, jak szybko znikają pieniądze z portfela. Dlatego ta decyzja ma ogromne znaczenie. Ale diabeł, jak to zwykle bywa, tkwi w szczegółach, a tych szczegółów jest w tym przypadku naprawdę sporo. Najpierw musimy zrozumieć, skąd w ogóle wzięły się pieniądze na tę podwyżkę. To nie jest tak, że nagle w budżecie państwa pojawiła się jakaś magiczna nadwyżka.
W rzeczywistości to efekt kilku jednoczesnych działań, wzrostu wpływów z podatków dzięki rosnącym płacom, przesunięć w wydatkach budżetowych oraz częściowo wykorzystania rezerwy budżetowej. Rząd w swoich wystąpieniach podkreśla, że to inwestycja w bezpieczeństwo finansowe seniorów, ale też w gospodarkę, bo dodatkowe pieniądze, które trafią do emerytów, w dużej części wrócą na rynek w postaci zakupów i usług. To argument, który w debacie publicznej powtarzają ekonomiści, bo seniorzy wydają praktycznie wszystko, co dostaną, a to napędza lokalny handel i usługi. Warto jednak podkreślić, że ta podwyżka nie jest równa dla wszystkich w identyczny sposób. Mechanizm naliczania świadczenia opiera się na zasadach waloryzacji i pewnych progach dochodowych. Dla większości osób pobierających emeryturę w standardowej wysokości oznacza to pełną kwotę podwyższonej trzynastki i czternastki, ale w przypadku osób z bardzo wysokimi świadczeniami może zadziałać mechanizm pomniejszający. Ten mechanizm jest dobrze znany z poprzednich lat. Chodzi o to, że po przekroczeniu określonego progu dochodu, świadczenie zaczyna być pomniejszane złotówka za złotówkę. Nie ma więc tak, że osoby z najwyższymi emeryturami dostaną pełną kwotę, choć nadal będzie to odczuwalny zastrzyk gotówki. Rząd i ZUS podkreślają, że podwyżka jest odpowiedzią na oczekiwania społeczne. Przez ostatnie miesiące do biur poselskich i oddziałów ZUS wpływały tysiące listów, maili i telefonów od seniorów, którzy wskazywali, że dodatkowe świadczenia w obecnych kwotach nie nadążają za inflacją. Ludzie opowiadali, jak trudno jest im związać koniec z końcem, jak muszą rezygnować z wizyt u specjalistów czy kupna droższych leków, bo zwyczajnie brakuje na to pieniędzy. W tych historiach nie ma przesady, to codzienność wielu osób po sześćdziesiątym roku życia. Dlatego decyzja o największej w historii podwyżce trzynastej i czternastej emerytury ma wymiar nie tylko finansowy, ale też symboliczny. To sygnał, państwo pamięta o swoich seniorach. Ale w praktyce to od każdego z nas zależy. Dlatego już teraz, na długo przed terminami wypłat, warto upewnić się, że wszystkie Twoje dane w ZUS są poprawne. Można to zrobić na kilka sposobów: osobiście w oddziale, przez telefoniczne centrum obsługi klienta lub przez internet, jeśli korzystasz z platformy usług elektronicznych ZUS. Wiem, że dla części osób korzystanie z internetu w sprawach urzędowych może być trudne, ale wtedy warto poprosić kogoś bliskiego o pomoc. To naprawdę kwestia kilkunastu minut, a może zaoszczędzić wiele nerwów. Jeśli chodzi o same terminy wypłat, ZUS planuje realizować je w ustalonym harmonogramie, który będzie dopasowany do standardowych terminów wypłat emerytur i rent. Oznacza to, że większość osób otrzyma trzynastą emeryturę wiosną, najczęściej w kwietniu, a czternastą w drugiej połowie roku, zazwyczaj we wrześniu lub październiku.
Jednak w dwa tysiące dwudziestym piątym roku te terminy mogą być przesunięte, by lepiej dopasować się do momentów, kiedy seniorzy mają największe wydatki. Wstępne informacje mówią, że trzynastka mogłaby trafić na konta już w marcu, a czternastka na początku września, czyli przed sezonem grzewczym, kiedy rosną rachunki za energię. To rozwiązanie wydaje się rozsądne, bo wiele osób podkreśla, że dodatkowe pieniądze jesienią pozwalają lepiej przygotować się do zimy, kupić opał, uregulować większe rachunki, a także zrobić zapasy. Rząd argumentuje, że przesunięcie terminów to odpowiedź na realne potrzeby, które zgłaszali sami seniorzy. I choć na papierze wygląda to bardzo dobrze, zawsze istnieje ryzyko opóźnień wynikających z przyczyn technicznych. Dlatego ZUS zapowiada, warto też wiedzieć, że podwyżka kwot trzynastej i czternastej emerytury jest powiązana z waloryzacją świadczeń podstawowych. To oznacza, że jeśli twoja emerytura wzrośnie w wyniku waloryzacji, odpowiednio wzrosną też dodatkowe świadczenia. Jest to mechanizm, który ma chronić realną wartość tych dodatków przed inflacją. W praktyce oznacza to, że nie będzie już takiej sytuacji, w której dodatkowe pieniądze z roku na rok są zjadane przez wzrost cen. Rozmawiając z ekonomistami, można usłyszeć, że takie rozwiązanie jest bardziej sprawiedliwe i przewidywalne. Dzięki temu seniorzy mogą lepiej planować swój budżet i wiedzą, czego się spodziewać w kolejnym roku. Oczywiście, zawsze pozostaje pytanie, czy budżet państwa udźwignie te zobowiązania w dłuższej perspektywie. Ale na ten moment rząd zapewnia, że środki są zabezpieczone, a dodatkowe wpływy do budżetu, głównie z podatków, pozwalają na realizację tego programu bez konieczności zaciągania dodatkowych długów. Jednak niezależnie od zapewnień polityków, każdy z nas powinien podchodzić do tego z pewnym realizmem. Warto korzystać z takich okazji, ale jednocześnie pamiętać, że stabilność finansowa seniorów to temat, który powinien być rozwiązywany systemowo, a nie tylko przez jednorazowe dodatki. W tym kontekście podwyżka trzynastej i czternastej emerytury to krok w dobrą stronę, ale nie koniec drogi. Jeżeli spojrzymy na to z perspektywy gospodarstwa domowego, dodatkowe pieniądze mogą być przeznaczone na wiele celów. Niektórzy seniorzy planują od razu większe zakupy, nowa pralka, lodówka, remont łazienki. Inni wolą odłożyć je na czarną godzinę lub przeznaczyć na zdrowie, prywatne wizyty u specjalistów, badania czy zabiegi, które w publicznej służbie zdrowia wymagają długiego czekania. Każdy sposób jest dobry, jeśli służy poprawie jakości życia. W tym miejscu muszę podkreślić, że choć ZUS będzie starał się wypłacać pieniądze bez żadnych problemów, to zawsze istnieje ryzyko, że pojawią się próby oszustw. W przeszłości zdarzało się, że osoby podszywające się pod pracowników ZUS próbowały wyłudzać dane osobowe lub namawiały seniorów do podpisywania podejrzanych dokumentów. Dlatego bardzo ważne jest, by pamiętać, ZUS nigdy nie prosi przez telefon o podanie numeru PESEL czy danych do konta bankowego. Jeśli ktoś dzwoni i podaje się za pracownika ZUS, a prosi o takie informacje, to niemal na pewno jest to próba oszustwa.
W razie wątpliwości zawsze lepiej samodzielnie zadzwonić na oficjalną infolinię lub pójść do najbliższego oddziału. W kolejnych minutach opowiem Ci też o tym, jak wyglądała droga legislacyjna tej ustawy, jakie były największe spory w Sejmie i co jeszcze może się zmienić przed pierwszymi wypłatami w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.